Kolumny z serii Tesi sygnowane logotypem włoskiego producenta Indiana Line to prawdziwy hit sprzedaży. Nie dziwi nas to zainteresowanie z Waszej strony, to w końcu bardzo dobrze brzmiące głośniki, oferujące nasycone i niezwykle przyjemne brzmienie. W dodatku ich cena nie wywołuje zawału serca, a jakości wykonania mogą pozazdrościć im niektóre droższe konstrukcje. Wychodząc naprzeciw Waszym pytaniom w dzisiejszym filmie zaproponujemy trzy komplety stereo oparte właśnie na kolumnach Indiana Line z serii Tesi. Zapraszam do oglądania. Pierwszy pomysł na stereo kierujemy do osób chcących nagłośnić te nieco mniejsze pomieszczenia, powiedzmy do 20 m2. Elektronika to można by rzec klasyka gatunku, jeśli chodzi o amplitunery. Yamaha Music Cast r-n602 to urządzenie niezwykle wszechstronne, wyposażone w różnorodne złącza zarówno cyfrowe, jak i analogowe. Za ich pomocą podłączymy wiele źródeł dźwięku, odtwarzacze płyt, gramofony dzięki dedykowanemu wtykowi fono, czy nawet telewizor. W końcu są tutaj dwa wejścia optyczne i dwa koaksjalne. Nie mniej istotny w palecie możliwości r-n 602 jest system MusicCast, czyli standard sieciowy marki Yamaha. Umożliwia nie tylko stworzenie rozbudowanego systemu multiroom nagłaśniającego wiele pomieszczeń, to również dostęp do wielu serwisów muzyki z internetu, radio internetowe oraz wygodne sterowanie całością z poziomu aplikacji. Jak więc spisuje się Yamaha w zestawieniu z kolumnami podstawkowymi Indiana Line Tesi 261? Powiedzieć, że bardzo dobrze, to jakby nic nie powiedzieć, to też rozwinę tą myśl. Głośniki te posiadają otwory bass reflex z przodu obudowy, dzięki czemu bardzo łatwo będzie je Wam ustawić w domowej przestrzeni. Brzmienie zestawu jest, moim zdaniem, nastawione raczej na relaks. Liniowy charakter Yamahy w połączeniu z ciepłą i wystarczająco wyrazistą sygnaturą kolumn Tesi 261 dobrze się ze sobą komponują. Nie brak basu, który jest miękki, sprężysty i nieźle kontrolowany. Sopran nie kłuje w uszy, jest klarowny, ale nie nachalny, co pozwala na spędzenie przed tym zestawem długich godzin bez bólu głowy. Gdy jednak przestrzeń do nagłośnienia jest większa i nie przepadacie za wszystko mającą elektroniką, koniecznie rzućcie okiem na propozycję numer 2. Wzmacniacz zintegrowany Rotel A11 Tribute mimo względnie krótkiego stażu na rynku zdążył zaskarbić sobie serca wielu melomanów. Duża dynamika, skuteczny stopień wzmocnienia i niepodrabialny charakter japońskiej elektroniki to cechy, którymi Rotel A11 Tribute zdobył zasłużone uznanie. Z tyłu znajdziemy zestaw złącz analogowych, wejście przedwzmacniacza gramofonowego, moduł Bluetooth oraz terminale głośnikowe AB. Tylko tyle i aż tyle, bowiem w wielu przypadkach te złącza są w zupełności wystarczające. Wiele osób ceni sobie proste urządzenia, dokładnie takie jak A11 Tribute. Obsługa jest bajecznie łatwa i o tyle wygodna, iż do zestawu dołączony jest pilot. Menu wyświetlane jest na czytelnym ekranie, którego jasność można w każdej chwili zmienić, tak samo jak w przypadku LEDów przy włączniku czy selektorze kolumn AB.
Moc 50 W na kanał może nie brzmi zbyt imponująco, ale zapewniam, że ten rotel oddaje ją w sposób bardzo efektywny. Na tyle, że spokojnie jest w stanie wysterować głośniki podłogowe Indiana Line Tesi 561. Te, jak już doskonale wiecie, mają dość wysublimowany charakter nastawiony na relaksacyjne brzmienie. Jednak w parze z rotelem oferują znacznie więcej dynamiki i kolorytu. Odsłuch jest bardzo angażujący i ciężko się od tego oderwać, bowiem znana na pamięć muzyka brzmi jakoś inaczej. W pozytywnym tego słowa znaczeniu naturalnie. Gdy więc taki sposób grania systemu stereo Wam odpowiada i macie pomieszczenie powiedzmy do około 30 m2, ten set będzie bardzo dobrym wyborem. Wśród oglądających na pewno są też osoby lubujące się w nowinkach technicznych, jednak nie przepadające za standardowymi wzmacniaczami. To też dzisiejszy trzeci wariant zestawu stereo opiera się na kompaktowym wzmacniaczu sieciowym nad C700 i dwóch kolumnach Indiana Line Tesi 661. C700 to sygnowany logotypem marki NAD bardzo kompaktowy wzmacniacz o mocy 80 W na kanał. Na pokładzie znajdują się w zasadzie wszystkie niezbędne w dzisiejszych czasach funkcje i złącza. To przede wszystkim gniazdo HDMI pozwalające na łatwą integrację telewizora ze wzmacniaczem. Wspólny poziom głośności i włączanie się obydwu urządzeń jednym pilotem to duża wygoda. Nie mniej istotne jest oprogramowanie Multiroom oparte na systemie BlueOS, prawdziwa perełka wśród tego typu rozwiązań sieciowych. Bezproblemowe wsparcie dla plików MQA, mnóstwo internetowych źródeł muzycznych, zdalna obsługa za pomocą aplikacji to tylko niektóre z cech wyróżniających BlueOS. Można by opowiadać o nim godzinami, więc jeśli chcielibyście wiedzieć więcej o tym lub innych systemach Multiroom, polecam nasze dedykowane filmy poświęcone poszczególnym rozwiązaniom. NAD C700 tworzy świetnie grający system ze wspomnianymi kolumnami Indiana Line Tesi 661. To dosłownie najwyższy model z tej serii, oferujący dodatkowy przetwornik basowy i port wentylacyjny na dole obudowy. Ta, wydawać by się mogło, kosmetyczna zmiana znacząco wpływa na ostateczne brzmienie. Bas jest kontrolowany, miękki i towarzyszy pozostałym pasmom, nie dominując ich nadmiernie. Sopran i tony średnie pokazują więcej prawdy dźwięku, co jest ciekawe, zważywszy na zastosowanie takich samych przetworników, co w niższym modelu 561. Różnicę robi tu jednak nie tylko jeden przetwornik więcej, ale też nieco inne zestrojenie zwrotnicy, no i jeszcze sam wzmacniacz, który będąc urządzeniem klasy wyższej, wnosi dużo więcej szlachetności do brzmienia kolumn Tesi. Choć C700 jest jednostką charakteryzującą się nieco ocieplonym brzmieniem, to w zestawie z Tesi 661 słychać zaskakująco naturalny charakter, nieprzesycony i niemęczący. Ten set będzie więc dobrym pomysłem w pomieszczeniach o powierzchni nawet 50 m2, ale w takim wypadku mogłoby już dojść do potrzeby zainstalowania dodatkowego subwoofera. Zobaczcie sobie nasz osobny materiał opowiadający o tym, kiedy i po co możecie potrzebować wyspecjalizowanego głośnika w zakresie niskotonowych dźwięków.
Widząc ogrom różnych konfiguracji elektroniki oraz kolumn, niezwykle ciężko jest zdecydować się na ten jedyny zestaw. To w końcu zakup na parę albo nawet paręnaście lat, to też chciałoby się wybrać swoje stereo świadomie i tak, aby spełniało nasze oczekiwania. Szukając zestawu dwóch, pięciu czy też większej ilości kolumn oraz odpowiedniej elektroniki, gorąco zachęcam do odwiedzenia najbliższego salonu Top Hi-Fi. Dzięki obecności sal odsłuchowych w każdym z nich będziecie mogli spokojnie przesłuchać i porównać różne konfiguracje, by w ten sposób móc podjąć optymalną decyzję zakupową. Zapraszam też na stronę www.tophifi.pl. Tam poza danymi i cenami poszczególnych modeli znajdziecie też obszerną strefę wiedzy i naturalnie lokalizację poszczególnych salonów sprzedaży. A tymczasem cóż, ja się z Wami żegnam. Dzięki wszystkim za uwagę, trzymajcie się i widzimy się już niedługo.